Cześć kochani, witam w drugiej części odnośnie ezoteryki i jej negatywnego wpływu na ludzi. I chciałam Wam przedstawić Danusię, bo to jest taki przykład bardzo ciekawy, który poszukiwał Boga i wybrał się w bardzo fajne miejsce. <laughs>
<laughs> Tak, zawsze poszukiwałam. Nie pasowało mi, było sprzeczne to, co mówili księża, co uczyli mnie w domu, bo rodzina katolicka, także bardzo modlący się. I żeby nie wnikać w sprawy, które nas nie dotyczą, czyli człowiek nie powinien niczego szukać. Znalazłam w internecie panią Gracjanę w Hiszpanii. Wpisy fantastyczne, no mówię, jestem chyba w niebie i uratowana. No samemu do Hiszpanii troszkę było nie tak, namówiłam koleżankę. Pojechałyśmy we dwie. Już na lotnisku w Alicante było coś nie bardzo mi pasowało. Odebrał nas syn Gracjany, no i odwiózł nas na kwaterę.
No co cię tak niepokoiło?
Niepokoiło mnie jego zachowanie, jego... Dla mnie to wyobraźnia moja działała w innym kierunku, że to będzie ktoś fajny, miły, a nie facet, który rzuca tam
Wulgarny, tak? <laughs>
wulgarny. I to już takie, no, ale mówię, może się mylę, może jestem zmęczona po takiej długiej podróży, dobra. Na tej kwaterze nie było nikogo, to były 3 pokoje i salon, oni wynajmują. Nie wiem, czy teraz, ale wynajmowali bynajmniej. Jedna łazienka była na dwa pokoje i trzeci pokój miał swoją łazienkę. No i zaczęło się wieczorem. Wiadomo, po podróży zmęczony człowiek, żeby się odświeżyć. Koleżanka się umyła, poszła już się położyć. No oczywiście poszłam do łazienki. Wszystko było dobrze i na koniec już miałam wyjść z łazienki.
I przyszedł atak na mnie. Atak prawdziwy taki. Rzuciło mną o wannę, gdzie się broniłam. Nie widziałam nikogo, ale to było no straszne. Także pękł mi mięsień na łydce. No mówię, Boże, no przecież nie jestem aż tak zmęczona. Broniłam się. Coś tu jest nie tak. No dobrze. W nocy spałyśmy w jednym pokoju i ta koleżanka mnie co jakiś czas budziła, mówi, nie idzie z tobą spać, co ty wyprawiasz, co się dzieje? Bo ja krzyk, ale nie, co chwilę, co jakiś czas jakby ktoś próbował mnie dusić, jakby wchodził ktoś do pokoju i ja broniłam tego, <laughs> żeby nam nic nie robiło krzywdy.
Pobudzona byłaś czy
Rano pojechałyśmy do tej siedziby Gracjany. Oczywiście zabrał nas jej mąż. Przyjechał po nas, zawiózł, no i tu było takie rozczarowanie, bo inaczej na filmach to wygląda, a inaczej jak zobaczyłyśmy to
w praktyce?
tam na żywo, bo to był podwórko brudne, zaśmiecone, zabrudzone przez kury, przez indyki, nie można było przejść <laughs> suchą nogą. I
Ale powiedz mi, jak długo ta sesja trwała?
4 dni.
No to bardzo długo.
4 dni. W każdym bądź razie to było niesamowite, jak w czasie, już w tym pierwszym dniu Gracjana poprzez swoją synową tam ją wprowadzała w ten regresing, nie wiem co to było do końca. I ona mówiła, Gracjana tłumaczyła z niemieckiego, bo jej synowa nie zna polskiego, i tłumaczyła, że ja mam, jakie mam uszkodzenia w organizmie i że mam pękniętą łydkę.
I tu mnie to zastanowiło, skąd ona wie. Ja jej tego nie mówiłam. Zapaliła mi się jarzeniowa lampka, nie tylko czerwona, że coś jest nie tak, bo Pan Bóg, jeżeli zsyła nam jakiegoś przewodnika, to nie uszkadza ludzi, nie prowadzi do takich rzeczy. Także to było już dla mnie sygnałem. No ale nie miałam wyjścia, musiałam te dni odsiedzieć, bo miałam bilet na samolot <laughs> dopiero za 4 dni. No jeszcze, co mnie zdziwiło, po tych sesjach z tą koleżanką poszłyśmy nad morze, to był drugi dzień pobytu, czyli ten dzień, co już się dowiedziałam, że jest coś nie tak. Poszłyśmy nad morze i w piasku znalazłam nowoczesny telefon, ale taki wypasiony, naprawdę wypasiony telefon srebrny.
Telefon, tak? A tu i taki, tak?
I komuś wypadł. No, podniosłam ten telefon, nie wiedziałam, co z tym zrobić. Na policję nie mogłam pójść, bo nie znam hiszpańskiego, nie będę się tłumaczyć, powiedzą, że ukradłam albo po prostu nie chciałam z władzami nic mieć do czynienia. Ale skoro Polacy mieszkają tam i uduchowiona rodzina, to mówię, przekażę, a oni ten telefon oddadzą właścicielowi. No i oddałam synowi Gracjany, zostawiłam ten telefon. Na trzeci dzień zabierał nas do groty. Tam są góry, takie góry, nie góry, wzniesienia i do kryształowej groty. I ja zobaczyłam w jego samochodzie ten telefon nadal. Pytam się go, dlaczego nie oddałeś tego telefonu? Oj, nie ma sensu, bo tam nic nie ma w tym telefonie. To nie wiadomo komu oddawać. A przy nas z koleżanką, jak ten telefon położyłyśmy u siebie na kwaterze, co znalazłyśmy ten telefon, to ten telefon dzwonił, ktoś dzwonił, ale nie mogłam odebrać ze względu, że ja nie znam hiszpańskiego i co powiem. Teraz lampa, to mi się latarnia już zapaliła, że to już nie tędy droga. Czułam się bardzo źle przez ten czas.
Ale możesz powiedzieć coś więcej o tej sesji, jak ona wyglądała?
Ta sesja, mnie ciekawiło, jak wygląda regressing, jak wprowadza kogoś w hipnozę. Ja się bardzo źle czułam, przede wszystkim tą szmatę, tak jak Zbyszek mówił. Taką szmatę kładą jednemu po drugim, chyba że ktoś sobie przywiezie <laughs> jakąś opaskę na oczy. Odsłuchiwałam jakieś mantry, no i zapadałam tam w jakiś sen i wymusza odpowiedzi, które poddaje. Zobacz, a zobacz, a zobacz. A ja tam widziałam zarys czegoś, ale mówiłam coś, bo ja to pamiętam, mówiłam, żeby się pozbyć, żeby mnie nie męczyła, bo mi się spać chciało. <laughs> To było straszne. To wszystko było dziwne takie, żadnych Wezjusów, jak ludzie mają tam przewodnika Gracjany, idzie, szybko ich prowadzi. Przewodnik, opiekun Wezjus. Żadnego Wezjusa ani żadnego innego nie widziałam. <laughs> No ale dobrze, no może ja jestem ten wyłom, że po prostu w życiu nie czułam się tak zdołowana, tak zniesmaczona. To było chore wszystko.
A możesz mi powiedzieć, kiedy to było? Ile lat temu?
To był marzec 17 rok.
No to prawie 3 lata.
Tak, prawie 3 lata.
I powiedz mi, co po tym spotkaniu się takiego zadziało, że...
Ja nawet po śmierci mojego męża nie czułam się tak zdołowana. Zawsze byłam silnym człowiekiem, radziłam sobie z życiem, a tu coś mi wsadzili na plecy. Autentycznie nie mogłam skupić się, nie mogłam spać, miałam problemy, lęki. To było coś strasznego.
Powiedz mi, po jakim czasie kupiłaś właśnie tą dziuplę, wydrukowałaś orynka?
Dziuple od razu przed, pamiętam, że jeszcze przed Wielkanocą, czyli to było po przyjeździe, od razu przy Orina, dziuple i to mi przesłali pocztą i u Zbyszka, nie pamiętam, też bardzo szybko namówiłam tą znajomą, tą koleżankę, bo mi było wstyd przed nią, Że ją namówiłam na taką głupotę, na coś, co mogło jej zaszkodzić, bo ja czułam, że mi szkodzi i mówię, Boże Święty, co ja zrobiłam, bo to za siebie to mogę odpowiadać, ale ja jeszcze zrobiłam krzywdę komuś. <clears throat> Namówiłam ich, oni chętnie pojechali ze mną. A jeszcze przed wejściem u Zbyszka już, jak tylko przekroczyliśmy próg, jeszcze nie do Zbyszka, ale do jego tamtej poczekalni, to już wiedziałam, że to jest to. Zresztą ci znajomi też mówią, jaka tu jest fajna atmosfera.
Tak, tam już wibracje są już...
Tak, jak tam jest fajnie, ja już wiedziałam, że jestem uratowana. W każdym bądź razie najgorsze było teraz przyznać się Zbyszkowi, po co ja tu przyszłam. Ale Zbyszek nie potrzebował tłumaczenia. Ja tylko mu powiedziałam, że potrzebuję pomocy. On już wiedział, o co chodzi. Że pomoże i pomógł. Poczułam się jak nowonarodzona. Zresztą ta koleżanka jak wyszła, to też no fantastycznie. Ten jej przyjaciel to samo. Jeszcze Zbyszek, on chciał uzdrawiać syna, żeby podziałał Zbyszek. I Zbyszek aż odrzuciło go, bo rzeczywiście ten jego syn po wypadku i jak roślinka leży, podtrzymują tylko życie. I on był zdziwiony, nie mówiąc Zbyszkowi, że Zbyszek to wszystko zobaczył na tych skalach. I mówi, naprawdę Zbyszek jest fenomenalny. Także cieszyłam się, że i oni uwierzyli, bo to jest trudno tak zorientować się. Zresztą później ta koleżanka miała guza na piersi i Zbyszek jej pomógł. W ciągu 2 tygodni znikł jej guz. Namawiałam ją zresztą, Zbyszek mówił, żeby powtarzać tam co jakiś czas i pomogło. Do tej pory zdrowa jest. Jest super. Także już się nie wstydzę nawet tego. Nie lubię wracać do tych spraw, że po prostu dałam się oszukać, ale to chyba było doświadczenie jakieś.
Tak, to trzeba traktować jako doświadczenie. I mam nadzieję, że to doświadczenie Danusi, która do nas przychodzi od dłuższego czasu na wahadełkowanie, pomoże Wam do przyznania się i próbowania i szukania prawdziwego Boga.
Tak.
Chciałam Wam opowiedzieć też moją przygodę o uzdrawianiu w kościele. Jak już kiedyś wspominałam w którymś z wideoblogu, że miałam wtedy straszną taką depresję i szukałam pomocy. No i tak w kościele, w którym tam Z mojej parafii, że tak powiem, przyjechała taka para, która zajmowała się uzdrawianiem, naprawą związków małżeńskich, naprawę tych relacji. No i tak w centrum takie było spotkanie. No i z ciekawości sobie poszłam, bo w sumie może bym nie poszła, gdyby ten pan mnie nie poprosił, bo się chciał, wszyscy tam mieliśmy modlić w intencji jego małżeństwa, bo właśnie żona wystąpiła o rozwód, żeby tak jakoś duchowo go wesprzeć. Ja sobie poszłam do tego kościoła, no w ogóle zdziwiona, bo tam wszyscy krzesełka biorą. Ja sobie myślę, po co krzesełka w kościele? No ale dobrze, tak? No i później na sam koniec już wiedziałam dlaczego, bo tam to chyba trwało ze 4 czy 5 godzin. Myślałam, że tam padnę, ale już same energie, to w ogóle jakoś szaro w ogóle, ciemno i jakieś takie, już teraz tego nie pamiętam, takie hasła powtarzane, jak mantrę, że kurczę, no ja nie wiem, ja w to nie weszłam, ale widziałam, że ci ludzie byli zahipnotyzowani. Oni coś tam powtarzali, padali na kolana, no to kurde, ja się zrywam, pędzę, jak ta szalona, mówię, podnosi, ten ksiądz na mnie się zaczął drzeć, co pani robi? To jest normalne, oni się uzdrawiają. No i ja pamiętam, że ja chcę wyjść z tego kościoła, a on jakieś takie, kurczę, kładł ręce na czoło. No ja idę, a on normalnie mnie, kurczę, tam próbuje zatrzymać. No to wyglądało jak z horroru scena taka. Te ręce mi kładzie na rękę, a ja idę, kurde, chcę uciec. I on w pewnym momencie odpuścił, tak? I ja sobie wyszłam, tylko że no powiem wam, kochani, że po iluś miesiącach to nie jest tak, że kurczę, znaczy ja w sumie myślałam, że wszystko fajnie, że nic we mnie nie weszło, ale po iluś miesiącach no zachorowałam niestety, miałam operację i kurczę, dopiero po fakcie pewne rzeczy połączyłam, tak, że to kurczę była konsekwencja tego mojego wybryku pójścia tam, że kurczę, ta ciekawość nasza nie zawsze prowadzi nas w fajne miejsce. No i właśnie kurczę, takim przykładem też jest nasza kochaninka Danusia, która kurczę, po śmierci męża czuła się bardzo źle i też szukała pomocy. I sobie znalazła taką fajną grupę. <laughs>
Fajna grupa była w Toruniu, przyjęli mnie bardzo chętnie. Już nie pamiętam, ile kosztowało, wiem, że bardzo dużo <laughs> na sesję, na ustawiania Hellingera. Byłam na psychotropach, że było mi obojętne, co będą mówić, jak będą mówić, ale nie chciałam w tym aż tak uczestniczyć. Pani, która prowadziła te ustawienia, była oburzona, że ja muszę w tym uczestniczyć. Ja mówię, nie, nie dam rady. No, tam jako osoby przedstawiające całe te rodziny, to byli studenci. I studentka, dziewczyna młoda, dwudziestoparoletnia, występowała jako ja.
Faktycznie coś tam w tym było, w tych ich energiach, bo ci ludzie jak manekiny się zachowywali. To nie było naturalne. Ja mogłam nie być naturalna, bo byłam zdołowana, ale oni to jeszcze bardziej ode mnie byli nienaturalni. <laughs>
Może coś bliżej opowiesz, tak?
Ustawili całą rodzinę, wujka, nawet tam, bo wujek zginął w czasie okupacji, że to ta wina ciąży nade mną, że mój mąż zginął. Że dlatego, że mój wujek zginął w czasie okupacji.
Okupacji.
No i ja, to, co pamiętam dokładnie, postawili tego studenta jako wujka i drugi naprzeciwko stanął jako Niemiec.
Mhm.
I ten Niemiec go prosił, wujka, tą energię, żeby mu wybaczył, a ten nie chciał. Także dla mnie to było takie trochę przedstawienie jak dla dzieci, jak takie kukiełkowe. Patrzyłam, co się dzieje. Dla mnie to troszkę śmieszne, ale to chyba nie było śmieszne, bo ci ludzie się zachowywali jakoś dziwnie, nienaturalnie. W każdym bądź razie później i to trwa, to ustawianie, i ta prowadząca kazała dziewczynie, która mnie miała reprezentować, wydała jej jakieś polecenie. Coś zrobiła i że niby energia moja miała w nią wejść. I ta dziewczyna padła.
Zemdlała, tak? <laughs>
Zemdlała. Ja się patrzyłam, a ta przerażona prowadząca i <laughs> zaczęła krzyczeć: proszę wyjść do mnie, proszę wyjść, pani ma za silną energię, pani się do tego nie nadaje. <laughs> Także myślałam, że ja już jestem po tej złej mocy. <laughs> I skończyło się moje ustawianie tak, że Hellinger mi nie pomógł w niczym. Nikt mnie nie chciał lubić, jedynie jeszcze Zbyszek pomógł, no bo Gracjana mnie nie lubiła, bo atakowała. <laughs> To jest dziwne wszystko. Całe życie poszukiwałam prawdy. Prawdy. Nie tyle Boga, bo ja czułam, że Bóg jest. Wiedziałam, że On jest, ale poszukiwałam tej prawdy. I nienawidzę kłamców, którzy żerują na ludziach, bo na mnie już dużo żerowało. Także już się teraz nie dam. <laughs> A nie boję się, bo czuję ochronę wśród przyjaciół, wśród tych moich przyjaciół, że czuję ochronę. Jakby mi się coś działo, to oni mi pomogą. Także już się nie boję żadnych Hellingerów, Gracjan.
I żadnej...
<laughs> Nie.
<laughs> Nie będziesz już zaspokajać swojej ciekawości.
Nie, już nie.
Znalazłaś, tak?
Już jestem na końcu, wiem, o co mi chodzi. Także to jest to, aby wytrwać.
To oby wytrwać, kochani. <laughs>
No i jeszcze się nauczyć. Dużo się nauczyć, bo nie będę mówić, że się staram, bo to jest takie brzydkie, nie? Bo nieraz trochę leń tam mnie dotyka, ale nie dam się. Ja już w życiu doświadczyłam różnych rzeczy, ale warto się przyznać do takich wpadek, jak ja miałam, do tego głupiego, co ja zrobiłam.
Ale przełamałaś ten wstyd i trafiłaś do Zbyszka, który ci pomógł, tak?
Tak, tak.
To jest najważniejsze.
Także zresztą dozgonnie będę mu wdzięczna. Kocham go za to, bo jest fajny. <laughs>
No, my wszyscy Zbysia kochamy. No i dobrze, tu będziemy kończyły i do następnego razu. Cześć, kochani.